Ale podstawowym powodem, który wierzę, że jest przyczyną tego, że otrzymywanie wyrazów wdzięczności dla wielu z nas jest tak przerażające, jest to, co pięknie i poetycko było opisane w Kursie Cudów, gdzie mówili, że nasza jasna, a nie ciemna strona przeraża nas najbardziej.
But the main reason I believe that gratitude is so scary for many of us to receive is beautifully and poetically written in the Course in Miracles, where they say it's our light, not our darkness, that scares us the most. See, having been educated in this jackal way to hate ourselves,
Widzicie, zostaliśmy wychowani w ten szakali sposób, by nienawidzić samych siebie, w myśleniu, że z nami jest coś nie tak.
to think there's something wrong with us,
To wielki przeskok, by naprawdę dostrzec to, o czym mówiłem, że mamy olbrzymią siłę, by czynić życie wspaniałym.
it's a big jump to really see what I was saying, that we have enormous power to make life wonderful. And there's nothing we enjoy doing more than exercising that power.
I nic nie cieszy nas bardziej niż używanie tej mocy. Na nieszczęście to całkiem duży skok dla nas, by to przeskoczyć, ale możemy to zrobić.
Pretty unfortunately, a pretty big jump for us to come to, but we can come to it. So that's how we say gratitude, observation, feeling, and need.
Więc tak oto wyrażamy wdzięczność. Obserwacja, uczucie i potrzeba.
Same recipe.
Ten sam wzorzec. Miej pewność, że z serca pochodzi chęć świętowania i nigdy nie okazuj pochwał, komplementów.
Make sure it's coming from the heart to celebrate and never to praise, compliment, reward.